To jest środa, jest osiemnastego stycznia, to jest kolejny odcinek serii pod tytułem Dzień dobry, szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Na chwileczkę teraz się zamknę i nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale co się tu dzieje dookoła mnie. Czajcie, po prostu jakie dźwięki są w tej dżungli, to jest niewiarygodne. Kochani, skoro posłuchaliśmy dźwięków, to idźmy do cytatu. Księga Syracha, dwudziesty ósmy rozdział, siedemnasty werset. Uderzenie rózgi wywołuje sińce, uderzenie języka łamie kości. No prościej to się już chyba wytłumaczyć nie da. Kochani, po prostu to jest genialne, jak Syrach jest genialny. Jedną z najbardziej dotkliwych rzeczy, jedną z najbardziej śmiertelnych rzeczy w życiu jest język. I oczywiście, że można komuś zadać mnóstwo bólu fizycznie, można kogoś skrzywdzić niewiarygodnie na różnych płaszczyznach, ale język po prostu łamie kości. W takim sensie język jest jedną z najgorszych rzeczy, którą można wykorzystać po to, żeby kogoś skrzywdzić. Na szczęście oczywiście jest też po to, żeby kogoś kochać. Kochani, dzisiaj bardzo proste pytanie w związku z tym tekstem, bo ja myślę, że tu nie trzeba dużo komentarza. Co ty robisz ze swoim językiem? W sensie, czy twój język jest narzędziem kochania i miłości, czy też twój język jest narzędziem po prostu zabijania i łamania kości? Aż mi się zrymowało. Prościej się nie da, więc nie będę dalej tłumaczył. Proszę was, pomyślcie o tym, bo my robimy tyle zła tym językiem, że to się po prostu w głowie nie mieści. Naprawdę. To tyle na dzisiaj w tej pszczole. Serdecznie was pozdrawiam, błogosławię. Przez sekundę sobie jeszcze posłuchajmy śpiewu tych niewiarygodnych stworzeń, a my się widzimy jutro. Pa! A ten tak gwizda.